Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta na trybie jednoosobowym. Tak, kiedy indziej może zagramy na serwerach multiplayer. No, ale no, jak na razie to będą, będzie tylko tyle serwerów, na nim będę tylko nagrywał. No i na razie przejdźmy do tworzenia świata. Ziarno dla generatora to będzie jeden pięć pięć zero cztery na przykład i wygeneruj struktury powiększony tylko dla zabawy, mogę drugiej komputera. Zezwalaj na kody, nie, nie, nie. I weźmiemy sobie bonusową skrzynkę, tak. A więc zacznijmy naszą grę, tak. Zacznijmy, poczekajmy, aż nam się świat zgeneruje. Zgeneruje. Już jesteśmy. O, ładny biom mi się zrobił. I mamy wszystko, co by było potrzebne na takie przetrwanie. A więc weźmiemy sobie normalny, tak, poziom normalny. Zmieńmy drzewko na deseczki, wiadomo. Na razie chyba nam nie będzie drzewo potrzebne. Dobrze przynajmniej, że mamy pikak, pikak. Kiedy indziej będę nagrywał y, tym, na y, z modami będę nagrywał. Ale to kiedy indziej. Wtedy, kiedy będę miał czas, kiedy, kiedy będę mógł w ogóle to zrobić. Akurat mamy trzcinę. Sorka, że ja mam takie okrutne lagi, lecz ja to kiedyś to dopasuję i coś z tym zrobię, tak. Zrobię coś z tym, nie będzie lagów. Jeśli mogli, proszę was serdecznie, podajcie mi jakiś program, dzięki któremu nie będę miał lagów i takich typowych. Tak, a więc teraz wkopmy się w, w ziemię i wyszukajmy, będziemy wszystko inne. Tak, mamy kamień. Mhm. No dobra. Dzisiaj może też z kolegą będę nagrywał. Jego kanał to Wingak Cox. Już nagraliśmy dwa filmiki. Jestem bardzo szczęśliwy, tak mówiąc, bo yy, jesteśmy już, mamy już dwie subskrypcje. A więc tak, jeśli będą wam się filmy podobały, jeśli będzie przynajmniej dziesięć lajków na sam początek, to będziemy ogłaszali jakieś, nie, może jakieś konkursy, jakieś inne rzeczy będziemy robili.
No dobra, to o, od razu mamy cave'a jakiegoś ładnego i o żelazo i węgiel na początku. Dobrze, a więc zróbmy sobie crafting i ten i dajmy save. Co ty się tak na mnie patrzysz? Dobrze, zróbmy teraz sobie e, może kill i zróbmy sobie teraz miecz. Wiem, że będziemy mogli zaraz żelazo. Po prostu na razie nam będzie wystarczył ten. Dobra, to nam jak na razie wystarczy, rozwalę to. I wejdziemy do cave'a. Nie wiem. O, wiedziałem. Wiedziałem, że coś mi tu syczy. Słyszę? Creeper goni mnie. Ja nie boję się go wcale, go wcale. Ciągnę mieczyk i mu przywalę, przywalę. Gdzie on jest? Eee, koniki mamy. Już na razie nie będziemy. Co? Ja bym proponował tu zrobić już taką chatę małą, taką tradycyjną małą chatkę. Aha, i jeszcze filmiki nie będą trwały za długo, bo będą trwały około mm, bo maksymalnie trzydzieści minut, ale tak już to maksymalnie będzie. Dobrze, mamy już wszystko, co by... Później do tego cave'a pójdę, bo teraz się boję do niego pójść, bo tam widzieliście pełno, o, akurat mamy ten piękny las obok nas. No, zrymowałam się. Yy, tam mamy bagno, tam mamy śnieg jeszcze, mamy normalny lasek. A tam, tam, tam jest taka góra, lecz na razie zniknęła teraz. O, widzicie, tutaj mamy grzybkowy las z grubymi, grubymi drzewkami. Będziemy do niego chodzili akurat po drzewo. Drzewno, tak, drzewno. No, a tak w ogóle to filmiki naprawdę będą trwały. Dzisiejszy filmik będzie trzydzieści minut. Was przynajmniej niech będzie dziesięć nędznych lajków. Proszę was. Bardzo was serdecznie picko proszę. O, akurat nam się zestakowało. Akurat nam się zestakowało ładnie.
Pro, proszę was, nie lajków. Wtedy będzie to dla mnie jakiś znak, że, że, że będę mógł takie coś nagrywać, że wam się może będzie to podobało. No i w moich seriach ogólnie nie będzie przekleństw, nie będzie żadnych tam wulgaryzmów. No. Nie wiem, po czemu postawiłem nie? Zrobimy taki mały podstawowy domek. Sorka, że mam takie okrutne lagi. I proszę was, gdyby ktoś z was mógł, chociaż jedna osoba coś na, na, na pod filmikiem napisała, że na przykład jest taki fajny program do tego,